No, pierwszy dzień w nowej roli byłego wojewody lubelskiego, a od dziś posła na Sejm RP. Jak wrażenia po tych kilku godzinach jak na razie?
Na razie to jest chaos. Na razie zaczynamy za 10 minut. Dalej jeszcze jest taka pewna nutka żalu, że to, co za nami, się skończyło, bo jednak te 4 lata na urzędzie wojewody wspominam ja przynajmniej bardzo dobrze. No ale teraz nowe idzie i za 10 minut składam ślubowanie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie jest takie praca organizacyjna, to jest mnóstwo ludzi, musimy się przyzwyczaić do innego sposobu pracy. W Urzędzie Wojewódzkim jest mniej ludzi.
Szkolenie, które państwo mieliście po odebraniu zaświadczeń o wyborze na posła, w czymś pomogło? Jest łatwiej się poruszać w tych nowych realiach?
No przede wszystkim wiadomo, gdzie co jest i rzeczywiście gdzie się udać, żeby załatwić konkretne sprawy. Tak, no to jest takie szkolenie organizacyjne, które jest potrzebne zawsze w nowej pracy.
Praca pracą, ale są takie pomieszczenia jak hotel poselski, restauracja sejmowa. Była już okazja zobaczyć, sprawdzić
W hotelu mieszkam. Całkiem wygodnie. Natomiast w restauracji jadłem śniadanie. Wszystko w standardzie.
ceny warszawskie?
Nie, ceny są bardzo przystępne. Można powiedzieć, że nawet podlubelskie.
Panie pośle, padają takie stwierdzenia od niektórych z posłów, z którymi rozmawiamy, że no jak na godzinę tuż przed pierwszym posiedzeniem nie bardzo wiadomo, jak to posiedzenie będzie przebiegało. Czy faktycznie jakiś taki chaos, jakaś taka niepewność towarzyszy?
Czy my wiemy, że na tym posiedzeniu na pewno musimy zrobić to, co jest absolutnie obowiązkowe, czyli złożyć ślubowanie, wybrać marszałka Sejmu. Kto jest kandydatem naszym na marszałka Sejmu, to jest jasne, a resztę będzie się okazywać w trakcie prac w ciągu dnia.